M-Ar-Che-F to konkurs Politechniki Krakowskiej, który jest organizowany dla uczniów szkół średnich, szczególnie dla tych, którzy myślą o studiowaniu na uczelni technicznej. Dzięki mini-kursom, które znajdziesz na platformie e-learningowej, możesz zdobyć mnóstwo wiedzy z zakresu matematyki, architektury, chemii, fizyki, informatyki i budownictwa. Za każdy zaliczony mini-kurs otrzymujesz jeden punkt. Im więcej punktów, tym większa szansa na wygraną. Główną nagrodą są dodatkowe punkty w postępowaniu rekrutacyjnym. Trzy pierwsze miejsca zgarniają też nagrody pieniężne, dyplomy i pamiątkowe gadżety. W konkursie zostaną również nagrodzone najbardziej zaangażowane szkoły i nauczyciele. To jest M-Ar-Che-F. Wchodzisz w to?